Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj e, troszkę ciemniej jest. Mam nadzieję, że taka sceneria będzie pomagać w tym, żebyście wszystko lepiej widzieli. I zagramy sobie w jedną z gier, w którą e, sideload, sideloadowałem e, z, po prostu z U S B sticka. Miałem tą grę zainstalowaną na moim głównym komputerze. E, oczywiście nie mogę używać na deku oryginalnej płyty, więc no jest jak jest. Mimo to, że nawet mam oryginalną płytę, bo mam, to musiałem e, skłakować ją, e, jakby to kaczki powiedziały, ponieważ ona używał Games for Windows Live. Ona, ta gra już, ta platforma do gier już niestety długo, długo jest trupem, jak wiecie. Dobra, pogłośnie i jedziemy. E, chyba mam na czterdziestu klatkach, ale to ze względów bardziej na to, żeby można pograć dłużej. Dobra. E, jest to jedna z moich ulubionych gier. E, zwłaszcza, no ona już nie jest, to jest taka arkadówka bardziej bym powiedział, to nie jest jakaś taka rally jak te nowe, ale jest przyjemna, bardzo dobrze się w nią gra, zawsze było ciekawe te powtórki, dobra muzyka, fajne lokalizacje, przyjemnie zrobione, oby więcej takich gier tego typu było. Dobra. Może do Chorwacji. E, mam ustawiony język angielski, a bo już nie chciałbym się bawić. E, mi się wydaje, że podczas instalacji na P C głównym e, zainstalowałem na angielski przez pomyłkę, już nie chciałem się tego zmieniać. Nie przeszkadza mi to, aczkolwiek po imieniu po polsku wolałbym, żeby mnie wołał, ale to nie ma znaczenia. No i wiadomo, tutaj będą jakieś tam na YouTubie, mam nadzieję, że mi tego nie zablokują. Bo muzyka oczywiście.
Hey, Bob, this is Croatia. People play hard here. Keep pushing that speed as much as you can and keep it on the road.
This driver's got the pros running scared.
You strapped in and ready to roll? forty, right six into left six, sixty.
Left three, don't cut, eighty. Left six, sixty. Right four, forty. Left five, into left four, don't cut.
Czekajcie, którym to się brało? Aha, tym, dobra. No więc y, schrzaniłem tamten zakręt, robię powtórkę. To pierwsza gra, w którą grałem, która miała ten system powtórek, przynajmniej ja tak pamiętam.
Left six, into right four, don't cut. sixty, hairpin right, past church.
Wow.
Gonna need a paint job on that. forty, left six.
Jak widzicie, troszkę kiepsko mi to idzie.
one hundred, keep
Aczkolwiek jakbym nie filmował, to na pewno by mi to lepiej szło, tylko że muszę zerkać za kamery i to jest trochę takie...
right four, left three, keep in, into right six.
No nie, nie tak samo. Ciężko, ciężko się jedzie. Aczkolwiek gra jako gra jest bardzo przyjemna. Na Steam Decku działa świetnie.
one twenty, keep.
No, zaraz się zatrzymamy. Dobra, robimy tak. Opcję wam pokażę. Ja wczytam to wszystko na maksa. No, rozdzielczość ta natywna. Yy, wszystko na maksa. Teraz tak, jak wejdziemy do ustawień tutaj. Dobra. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt klatek.
Crest, left four, tightens. forty, left three.
No więc jeśli chodzi o ilość klatek, to sami widzicie, że w tej grze utrzymać sześćdziesiąt to jest zero problemu.
Hairpin left, don't cut.
No ale próbowałem na czterdziestu i na sześćdziesięciu i przez to, że nie widać takiej różnicy, ciężko, ciężko spostrzec, to ustawiłem ją na czterdzieści ze względu na baterię.
Right four. sixty, right five. twenty, keep in. Left six.
Teraz jak generuję te niepotrzebne klatki, zaraz zobaczymy, ile będzie pokazywać baterii.
Left six, sixty. Right four to finish.
No raczej pierwszy to nie będę. Uuu.
Bad luck. I guess it wasn't our day today.
Siódmy. Haha. No to nieźle.
Ale biorąc pod uwagę dzisiejsze standardy, to wiadomo, ta gra nie wygląda jakoś tak zjawiskowo, aczkolwiek mi się cały czas podoba. Jest cały czas atrakcyjna, na tyle, że można się świetnie bawić. Nie ma takiego odrzutu, odrzutu od ekranu, że oj, wydawało mi się, że ładniejsza kilka lat temu. Nie, ona cały czas jest przyzwoita. Jeśli się nie zwraca uwagi na jakieś szczegóły, nie? No, godzinę na takim czymś, yy, bez żadnych blokad, klatek, koło godziny. Na sześćdziesięciu, no to tak półtorej godziny na stu procentach powiedzmy. A, dobra, zmieniamy to tak jak wcześniej było. I zaraz, i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, ten wyścig sobie zrobię innym razem. Co tam mamy wszystko zrobione? O, to jest coś...
The hottest new talent is on show today.
Wow. <laughs> Trochę mi idzie. Dobra. Dobra. Teraz pokazuje nam no, ponad dwie godziny na prawie tyle samej, takiej samej poziomie baterii, więc różnica jest duża, więc się opłaca do tych czterystu klatek zejść. Dobrze to cały czas wygląda.
Jak na tamte czasy właśnie te nocne wyścigi dobrze wyglądały. I to już gra, z tego co wiem, to ma kilkanaście lat. A wygląda naprawdę przyjemnie. Mimo niektórych aspektów graficznych były już to trochę przestarzałe, to ogólnie spójrzcie na te odbicia, na to wszystko. Wtedy jeszcze nie było żadnych e, R T X i takich innych pierdół. Tylko Screen Space Reflections, ale wyglądają przyjemnie, naprawdę. I pomyśleć, że kiedyś nie mogłem tej gry wymaksować, e, a jeszcze jak miałem jakiegoś takiego starego laptopa, to bardziej na niskich detalach to działało. A tu proszę, prawie sto klatek można wyciągnąć na max detalach. Na handheldzie. Wiadomo, rozdzielczość rozdzielczością, ale jakieś laptopy też nie miały jakiejś wielkiej rozdzielczości. Więc mi się wydaje, że porównać można to dosyć konkretnie. Dobra. Kończymy to oglądanie. Zrobimy jeszcze z jeden wyścig i zobaczymy, co z tego będzie. System progresji w tej grze jest bardzo, bardzo przyjemny. Nie, nie grinduje się zbyt dużo, aczkolwiek jest dużo do odblokowania. Więc jak się robi wyścigi na bieżąco, nawet na jakiejś mniej, mniejszej trudności, to można spokojnie sobie przejść przyjemnie tę grę.
That was a great race. I'm glad you won. You like a challenge? How about going one-on-one in a throwdown?
No, przejdźmy się Nissanem. O, tą ścieżkę dźwiękową to długo słuchałem jeszcze kilka lat temu. W sumie jeszcze mam chyba ją na telefonie.
This is Morocco. The heat is intense and the track is loose.
Jedna z lepszych moim zdaniem z gier.
Good luck.
Dirt cztery też ma przyzwoitą.
Don't do anything crazy, and this one's ours. forty, bump over bridge, eighty, left four.
Dla lubiących inną kamerę tak zostawimy na chwilę.
Left four, sixty. Caution, keep left over crest, Slowing, sixty, left four. forty, right two. sixty, keep left, over crest. forty, crest, into crest. Left four, keep in, sixty, keep mid.
W nowszych grach, jeśli chodzi o kamerę, zaraz wam pokażę, którą używam.
Left three, forty, crest, keep mid.
Używam tą z maski, bo najlepiej mi jest wyczuć e, właśnie samochód, ale na przykład w tych grach, w których już jest e, ta jazda bardziej taka naturalna, nie arkadowa.
forty, turn left three, onto gravel. sixty, over bump, left four. sixty, keep mid, left three. Into right three, water. Into left three, caution, right two, over crest, sixty. Right four, left three, caution, crest, jump. Water into left three, forty. Right two long, into left three, sixty. Crest, jump into left three.
I jeśli na przykład tak dodam jeszcze, jeśli chodzi o tą kamerę, to ona mi się podobała, jeśli jeździłem na, na kierownicy, bo mam też kierownicę z Logitecha.
Caution slowing, keep right over crest, forty. Crest, turn, left two, onto tar.
E, tą dla wersji z Xbox One'a.
forty, right four.
Już teraz nawet nie pamiętam, która to jest.
Crest, left five, caution, slowing, crest, jump.
G, G, G dziewięćset dwadzieścia, coś takiego.
Into right three, forty.
E,
Crest, sixty.
no, w każdym razie świetne, świetne gry na, e, na kierownicę.
Left four, crest, into right four.
Znaczy ta akurat z kierownicą nie współpracuje, z tego co pamiętam, ale tak jak na przykład Dirt cztery, zajebiście.
Crest, sixty, slowing, turn, left three, onto gravel. one twenty.
Oj, sorry.
Don't worry.
Don't worry. Don't worry, worry. Ok, idziemy dalej.
Caution, slowing, right three, tightens into hairpin right. forty, left two, into left three. forty, right three, don't cut. eighty, keep mid. Slowing, right two, tightens, don't cut. sixty, left three, tightens to two. sixty, turn, left two, don't cut, onto tar. one twenty to finish. Nice clean stage and great win. Well done.
No i super. Pierwszy. Zobaczmy sobie jeszcze tylko powtórkę i to chyba będzie na tyle dzisiejszego materiału.
Boss, way to go.
W międzyczasie zobaczę nasz baterię, no ponad, no około dwóch godzin. Więc ta bateria naprawdę powoli schodzi na czterystu klatkach. Więc ta gra na pełnym naładowaniu to tak chyba ponad trzy godziny, trzy cztery godziny można było grać, tak, z tego co pamiętam. Z trzy i pół to na pewno. Więc to jest fajna, długa sesja. Moim zdaniem wystarczająca powinna być dla większości osób. Dla mnie takie sesje to już są uh, przeżytkiem. Życie, życie nie daje nam tyle czasu. To jest jeden chyba z powodów, dlaczego tak mi podpasował Steam Deck, ponieważ ja lubię pecetowe gry, lubię pecety, a tutaj mogę sobie zapauzować, zablokować to urządzenie i wrócić do gry za godzinę, dwie, za dzień. Wiem, że tam trochę baterii pobiera, ale to zawsze sobie się staram zorientować, ile mam. Jeśli mi tam zostało dziesięć procent, to wiadomo, do ładowania czy coś. Ale jak tam jest na pięćdziesięciu procentach, to nawet nie, nie staram się ładować, bo nie chcę też zużywać tak baterii w jakiś taki głupi sposób, że ładowanie od pięćdziesięciu procent czy coś. Więc staram się dbać o urządzenie, jeśli chodzi o baterię. No ale jak na razie to mam już ją kilka miesięcy, działa wspaniale.
I've been waiting by the radio for someone like you. But the people that are calling in today are few and far between. You were listening. There was a dull, a syllable slow, but every day I have to call into the show. Last week I decided to give it a go, and it caught your ear when I said I'm a man who sits at his desk, so I guess I've got nothing to lose with this request. I want a girl who doesn't like to dress to impress, a girl with a radio heart. We've never met, but we've never been apart. A girl with a radio heart. I took a risk, a gamble on a voice I didn't know. Turned up my lonely radio. I leave my job, sell what I own for someone who knows what the radio knows.
Dobra.
I want a girl who
Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten krótki odcinek o, o tej grze. No ja jestem zadowolony, naprawdę fajnie się e, w tą Colin McRae Dirt dwa gra. No to jeszcze jest e, za czasów, gdy McRae żył. Dobra. W następnych odcinkach pogramy sobie też w kilka gier, które są ładowane z zewnątrz do Steam Decka. Dużych gier e, nie chcę mi się ładować, ale takie starsze, mniejsze to z przyjemnością to robię, bo to też czas zajmuje zgrywanie z jednego urządzenia na drugie, na pendrive, później coś tam, coś tam, więc jeśli chodzi o jakieś starocie, to pewnie, pewnie to, to będzie takim głównym y, źródłem takich gier y, sideloadowanych, nie? Skłakowanych, jakby to powiedziała kaczka. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym filmu. Hej. Filmie, hej. <laughs>